Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koleks, a dzisiaj powracam do nagrywania. Jak widzieliście, na moim kanale miałem tygodniową przerwę ze względu na to, że no po prostu zaczęła się szkoła i ogólnie musiałem poogarniać sporo rzeczy. Dzisiaj natomiast nagrywam Minecraft Adventure znowu sam i mam dla was y, smutną wiadomość, niestety na jakiś czas, na jakiś czas Dropser i Paweł przestają nagrywać właśnie Minecraft Adventure. Ale spokojnie, nie, to nie oznacza, że w ogóle przestają nagrywać. Przestają nagrywać na miesiąc y, lub właśnie no, na taki, na taki właśnie czas. Y, ze względu na to, że też musia, muszą inne nagrywki ponagrywać, mają y, dużo na głowie, tak. Ale spokojnie, jak już wrócą, to będzie, to wrócą po prostu z ogniem. Więc tak, dzisiaj mam w planach wyremontować ten malutki domek, bo no jak widzicie, no zrobiłem go tak, bo tak, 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 tak trochę, no, <laughs> robiłem go tak trochę, bo no nie miałem ogólnie gdzie mieszkać i po prostu musiałem mieć jakiś schron. Dzisiaj natomiast będziemy właśnie go e, przerabiali, remontowali i dodawali nowe pokoje. Tak, no chcę ogólnie zrobić dużą, dużą chatkę. Zmienimy też miejsce położenia tego domku. Myślę, że będzie gdzieś tutaj mój domek. A tam postawimy w przyszłych filmach coś innego. Ja już mam pomysł co? Wy się dowiecie w właśnie następnych odcinkach. Więc tak, bez zbędnego przedłużania zostawcie lajka i subskrypcję na moim, jak i na Dropsera kanale. I tak, zaczynamy w zasadzie budowę. Dobra, najpierw, no szczerze, demolować domek to <laughs> demolować. Niszczyć domek będziemy na końcu, najpierw zbudujemy nowy, potem ten po prostu zniszczymy. Więc bierzemy się do pracy. Biorę całe drewno, te birch log, dopóki, mm, znaczy biorę, biorę te drewno wszystkie jakie mam, bo chcę zrobić naprawdę duży ten domek. I ładny też przede wszystkim, żeby po prostu, no, jakoś to wyglądało zamiast tak. A więc idziemy pozbierać drewno. Jak będę miał już wszystkie potrzebne itemki, to zaczniemy budować. A najpierw idę spać. Dobrze, mamy już dzień i idziemy teraz yy, po drewno. Oczywiście też teraz wam zaspoileruję, za niedługo pojawi się film z pewnej mapki, którą wam zapowiadałem w szorcie. Otóż mapka quiz, tak, mapka quiz już jest dostępna na Planet Minecraft. Yy, możecie już sobie w nią zagrać yy, i sprawdzić swoją wiedzę na temacie Minecrafta właśnie, więc polecam zajrzeć. Link macie yy, w opisie tego filmu, więc zapraszam. No i oczywiście za niedługo nagramy film z No to już w sumie sami się przekonacie. Dobrze widzowie, no trochę nazbierałem drewna. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawie siedem staków samego e, pnia. Więc myślę, żeby tu albo właśnie może i na wodzie zbudujemy coś. Chociaż nie, myślę, że na wodzie zbudujemy coś innego w przyszłych odcinkach, a teraz zajmiemy się wyrównaniem ziemi i zaczynamy budować. Więc no, teraz y, musimy wyrównać ziemię. Wyrównać ziemię, Boże Święty, nie mogę się wysłowić. Mm, dobra. Teraz trzeba trochę improwizować z domkiem, bo no, przyznaję się, nie mam pomysłu na ten film, na, e, Boże, na ten dom, ale no coś się na pewno wykombinuje. Wiem, że chcę po prostu, chcę po prostu, żeby był on duży. Więc budujemy, kurczę, willę. Dobra, zaczynamy. I tak, Boże. <laughs> Dobra. Będziecie widzieć urywki, jak po prostu buduję ten dom, więc no, <laughs> miłego oglądania moje, moich wypocin w tym domku. Na końcu go oczywiście udekorujemy. Już pierwsze błędy, już widzę co poprawić. Ale już jakoś to zaczyna, szczerze, no wyglądać. Aha. Kurczę, ty, ty jesteś... Ty zawsze jesteś wszędzie, kolego, nie? No ale to ty to sprzeda. <laughs> Super. Okej. Dach mamy skończony. Zobaczmy, jak teraz to wygląda. I wygląda to już nawet... Nawet ładnie, ale chyba... Chyba zepsułem dach, no bo nie wiem szczerze, czy by to nie lepiej wyglądało, gdy ta strona byłaby właśnie o po tej stronie. O, dobra. <laughs> Mi, wam to, wam to przeminie w dwie sekundy. Mi to niestety minie w jakieś pół godziny. Więc yy, widzimy się za dwie sekundy. Okej, widzowie, udało mi się prze-, przerobić to. I wygląda to naprawdę spoko. Może willa to to nie jest, ale wygląda, no moim zdaniem na pewno lepiej niż to. Dodamy tutaj jeszcze coś na tym balkoniku i będzie już naprawdę spoko to wyglądało. Zrobimy jeszcze potem schodki na dół. Tutaj coś zrobimy, no ogólnie, no ogólnie będzie spoko. <laughs> Dobra, ale tak. Mm. No dobra, no to w zasadzie widzimy się za chwilę, jak to już dokończę te rzeczy i zajmujemy się właśnie dekorowaniem, jak i umieszczaniem przedmiotów właśnie w tym domku.
Okej, widzowie, dodałem e, szyby, jak i podłogę mm, w domku. Więc aktualnie dodamy tutaj jeszcze drzwi. Tutaj mamy schodki już na dół i już możemy zacząć tak w zasadzie yy, dekorować. <clears throat> Więc bierzemy się do roboty. Oczywiście zrobimy tutaj balkon w środku. No, zobaczycie efekt, yy, efekt końcowy yy, za minutkę, więc yy, no, ocencie w komentarzach, jak wyszedł ten domek. Yy, I co? I widzimy się za chwilę. Okej, widzowie. Jestem po... No, dla was to minęły dwie sekundy. Dla mnie z pół godziny walczenia z tym domkiem, dekorowania go. Łącznie robiłem go z godzinę trzydzieści lub nawet dwie godziny, około tego. Więc pora ujawnić, jaki jest efekt końcowy tego domku. A więc tak. Dodałem liście tutaj wokół całego domku. Eee, no bo wydaje mi się, że to naprawdę spoko wygląda. I tam już był spoiler. Mm, tutaj dodałem dywanik, po prostu, bo tu było pusto, a nie miałem pomysłu. I teraz tak, wchodzimy do domku. I tutaj mamy łóżko, yy, beczkę i jakiś kwiatek dla dekoracji. <coughs> Przepraszam, yy, skrzynki mamy. Yy, I to dodałem, bo no, brzydko tak wyglądało trochę. Yy, o, no będzie tu jeszcze trzeba oświetlić. O kurczę! O nie! Ej, ja zginę. O, dobra. O nie. E, dobra. E, idziemy dalej w takim bądź razie. E, tutaj dodałem taką piekarnię. Po prostu jest dużo pieców. I teraz tak, zbrojownia. Tutaj mamy zbrojownię, praktycznie najważniejszą, e, najważniejszy pokój w tutaj całym tym domku. Mamy tutaj wszystkie zbroje, łącznie z moją zbrojką całą, którą noszę, zbroja Koleksa dokładnie. I no, dodałem też takie dla dekoracji, jak i żeby zaznaczyć to, że jestem zdecydowanie najbogatszy na tym serwerze. <laughs> I chciałem, i też chciałem się pofleksować. O, mam, mam strzałę w głowie, super. Okej, więc tak to wygląda, tak wygląda mój domek, yy, tak wygląda efekt właśnie yy, końcowy. Dziękuję wam za oglądanie tego yy, odcinka. Yy, I widzimy się w następnym odcinku, więc do zobaczenia, no i cześć.